W końcu to znalazłem po piętnastu latach, zwój prawdy, nie musisz kupować gier tylko dlatego, że są w promocji na Steamie, jech. Babcia, jaki z ciebie przystojniak się zrobił, ja? Moja postać w grze niosąca wszystkie przedmioty, których nigdy nie użyję. Dziewczyny, ważysz zero przecinek siedemdziesiąt kilograma więcej mniej ode mnie, nie możemy się przyjaźnić, typowe trio chłopów ziomeczków. Zawodowy gracz. Noob. Fryzjer, czego sobie życzysz? Pragnę zemsty na moim ojcu i odzyskania tronu Mishima. Fryzjer, nie mów nic więcej. Kiedy ona się na mnie wkurza, bo jej nie odpisuję, gdy gram, ale ja po prostu jestem wyluzowanym ziomem, który od czasu do czasu lubi sobie pograć. Chcę mieć własny komputer i siedzieć przy nim cały czas, kuwa. Papier w domu, jedwabny dotyk, papier w szkole, ciernie trzy klątwa uwiązania, klątwa znikania. Twój stary wchodzący do galerii, żeby podpisać nową umowę na telefon i internet, gdzie mogę znaleźć oręż. Cóż za podobieństwo. Wygrywasz, mamo? Tak. Kiedy rodzice się pytają, dlaczego biurko i ściana są rozwalone, my gracze jesteśmy bardzo wrażliwi. Jesteś zmęczona tym, że twój chłopak ciągle siedzi i gra na konsoli? Znajdź sobie jakieś hobby. Biblioteka Steam większości użytkowników w skrócie. Gdy przechodzisz koło mamy, która jest w złym humorze i przypadkowo wdepnąłeś w dwugodzinną cutscenkę, której nie da się pominąć. Gracze gier mobilnych, gameplay jest zajebisty. Gameplay. Wszyscy myślą, że gdyby żyli w uniwersum Wiedźmina, byliby kimś potężnym jak białowłosy czy czarodziejki. Ja byłbym wieśniakiem, którego zabiły utopce, jak srał na bagnach. Kto tłucze kotlety o pierwszej w nocy, to ja tłuczę kotlety o pierwszej w nocy. Podejdę do tych goblinów przy ognisku, co złego może się stać? Starzy ludzie znają ten zapach, oczywiście pudełko jest puste, bo płytę pożyczyłeś kiedyś gościowi, którego nie widziałeś od piętnastu lat. Szkoła dodaje obrotowe krzesła w sali informatycznej, dziewczyny ciekawe, czy będą wygodne, chłopaki. Dzięki czterdziestoośmiogodzinnej awarii internetu syn odnalazł matkę, która żyła samotnie w pokoju obok. Przykro patrzeć na idola z dzieciństwa, który kończy na ulicy. Najgorszy widok, gdy chcesz przeprowadzić swój szpiegowski rytuał po znajomych, których nie obserwujesz. Grasz w dwudziestoletnie gry z twoim pecetem? To spokojne życie.
Mama, gdy byłem dzieckiem, wyłącz ten komputer, nagrasz się, gdy dorośniesz. Dziewczyna, gdy jestem dorosły, wyłącz ten komputer, nie nagrałeś się, gdy byłeś dzieckiem? Gameplay zawsze będzie ważniejszy niż grafika, ale to nie znaczy, że mamy zaakceptować chujową grafikę. Dzień dobry, nie działa mi router. A które światła się świecą? W kuchni i w łazience, okej, proszę niczego nie ruszać. Niedługo przyjedzie do pani nasz pracownik. Ja patrzący jak typ zarabiający trzy razy tyle, co ja nie umie otworzyć P D F a. Jak nie zaczniesz się zachowywać, to ci znowu go wyłączę. Najlepszy system operacyjny ever to był Windows X P, chodził na sześćdziesięciu czterech megabajtów ramu i miał gadający spinacz, tak dziadku, pora spać. Ja podpinam laptopa do telewizora kablem H D M I, żeby pokazać zdjęcia, dziadek jest specjalistą od komputerów. To, że dodałeś tekstury H D do dwudziestoletniej produkcji, nie znaczy, że gra jest nowa i nie powinna kosztować tyle co nowe tytuły, producenci gier. Dzień dobry, zepsuł mi się laptop, a słuchał pan mamy jak mówiła, daj komputerowi odpocząć. Nie, no to przykro mi, gwarancja tego nie obejmuje. Programowanie to chaotyczna magia. Tu nie ma żadnych zasad. Pytasz twórcę gry, czy gracz może przywołać wielkiego demona wyłaniającego się z ziemi w eksplozji lawy? I spoko, nie ma problemu. A zapytasz, czy gracz może nosić szalik? I okazuje się, że żądasz niemożliwego. Mój młodszy kuzyn czekający, aż dam mu pograć, bo tak powiedziała moja mama. Ej chłopaki, gdzie jest mój rower? Ja po udanym odgadnięciu własnego hasła. Pokój dziewczyny czysto, harmonijnie, przyjemny zapach w powietrzu, dużo światła i barw, umeblowanie jak feng shui, pokój chłopaka. Gdy jesteś dorosły i możesz kupować sobie wszystkie gry, jakie chcesz, ale nie masz czasu w nie grać. Ja grający sobie w komputer po nocy, alarm za dwie godziny i trzy minuty. Kiedy dwa dni ściągałeś z torrentów świeżą gierkę i okazało się, że na twoim sprzęcie chodzi jak gówno, za to wygląda jeszcze gorzej, ale przynajmniej jest po hiszpańsku. Kiedy założyłeś konto na Epic Games tylko po to, żeby odbierać darmowe gry, miałem szczęście urodzić się szlachcicem w Polsce. Ja czekający, aż się skończy przydługa animacja śmierci pokonanego wroga, żeby zabrać mu trzy monety, jabłko i używaną chusteczkę. Kuwa, nie ten kod wpisałem. Mama otwiera sześćset siedemdziesiąt pięć kart i dwieście czterdzieści trzy programy, komputer zwalnia, mama, to przez te gry. Rockstar po wydaniu trailera do G T A sześć. Horrory, dźwięki jaskini w Minecraft. Ja próbujący nie wziąć tego samego builda, przechodząc grę dziesiąty raz. Fabuła w Assassin's Creed Black Flag, gameplay, szanty. Gdy wszyscy twoi znajomi wolą teraz grać w Fortnite, więc zostaje ci granie samemu.
Gdy kupiłeś sobie kilka gier na Steam, ale i tak w nie nie zagrasz, bo cały czas pracujesz i studiujesz. Ja, pieniądze nigdy mnie nie zmienią, też jak gdy zacząłem więcej zarabiać. Kiedy po całym dniu ciężkiej pracy i myśleniu tylko o tym, że jak wrócisz do domu, to zagrasz sobie na kompie i w domu słyszysz, może pojedziemy do mamusi w odwiedziny, brzmi nieźle. Kiedy w końcu udało ci się złożyć zajebistego kompa, o jakim marzyłeś od dziecka, a teraz siedzisz tylko i gapisz w pulpit, bo nie masz chęci odpalać żadnej gry. Tylko dzieciaki lat dziewięćdziesiątych zrozumieją. Ja w święta w dwa tysiące piątym roku dostałem grę pod choinkę, instaluję ją i od razu gram, dzieciaki w święta w dwa tysiące dwudziestym roku. Chłopy literalnie będą się wpatrywać w swoją bibliotekę ze stu pięćdziesięcioma grami przez godzinę, tylko po to, żeby na końcu powiedzieć, że nie ma w co grać. Pięć przydatnych porad do Roblox. Pierwsza: nie graj w Roblox. Gdy YouTube próbuje ci wcisnąć reklamę, której nie da się przeskoczyć, więc odświeżasz stronę, żeby jej uniknąć. Bachory idą do szkoły w poniedziałek, studenci. Twórcy gry pracują ciężko nad aktualizacją, która usunie cheaterów, cheaterzy następnego dnia. Gdy chciałeś sobie spokojnie pograć, ale rodzice odłączyli i schowali ci wszystkie kable od komputera. Kiedy zgrywasz wszystkie pliki przed formatem systemu. Jak ludzie w dwutysięcznym roku wyobrażali sobie społeczeństwo z A I, społeczeństwo z A I w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Gdy twój ziom wygrywa, więc zaczynasz grać na poważnie. dwa tysiące dziewiąty rok, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Gracze, ale jestem zmęczony, to idź spać, gracze. Kurier przywozi mój preorder G T A sześć, ja emeryt z Alzheimerem, a co to za gówno? Moi rodzice uznali, że za dużo gram w Skyrim, gdy wyszedł, więc codziennie zabierali ze sobą router do pracy. Dobrze, że nie potrzeba internetu do gry w grę single player offline. Laptop coś nie działa jak trzeba, ja wyłącza go, idzie coś robić, włącza ponownie później, laptop działa poprawnie, to stary sprawdzony sposób. Fotele gamingowe wynaleziono w dwa tysiące szóstym roku, gracze przed dwa tysiące szóstym rokiem. Jak myślałem, że PlayStation wyglądało osiem lat temu, jak wyglądało osiem lat temu. Kiedy towarzyszący ci od kilku godzin N P C umiera i wywołuje to w tobie więcej emocji niż prawdziwa śmierć. Co sprawia, że jesteś człowiekiem? Miłość do innych i opiekowanie się nimi, wskazywanie na obrazku wszystkich fragmentów z sygnalizacją świetlną. Patrz, Kaziu, jak się złodzieje pobudowały zaraz pod naszymi oknami.
R T X off, R T X on. Moja kustomowa postać w grze, N P C, który prosi mnie, żebym uratował świat. Ja po wielokrotnych próbach grania w gry tylko po to, by znowu stwierdzić, że gry nie sprawiają mi już takiej przyjemności jak w dzieciństwie i że granie w nie przez chociaż trzydzieści minut jest wyzwaniem. Twój młodszy kuzyn po tym, jak powiedziałeś mu, że nie masz Fortnite i nie grasz w takie gówniane gry. Mój dziesięcioletni laptop, kiedy zainstaluję mu cztery gigabajty ramu. Polecam pani nowego iPhone'a, jest bardzo dobry i szybki i nie ma ładowarki w zestawie, wolałabym ten tutaj za pięćset złotych, co pan powie o tym? Nic, poza tego jest ujowa prowizja. Moja zawieszona gra, grające sobie dalej dźwięki i muzyka. Gdy ci smutno, gdy ci źle, włącz se memy, uśmiechnij się.